Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru, nagrywanym zresztą od razu po poprzednim. I tutaj znowu zajmiemy się oczywiście misjami pobocznymi. O, mamy Karagora tutaj gdzieś, tak? Chciałbym go bardzo, chciałbym go tutaj sobie opętać. O, o to chodzi. Dzięki temu będę w stanie szybciej się przemieścić. No i do roboty. Leć, Karagorze, leć jak wiatr. Jak wiatr. Jak wiatr, powiedziałem. Oj, słabiutko. Dobra, bieg. Tia. Dobra, sterowanie Karagorem muszę jeszcze jakoś lepiej ogarnąć. Ale powoli, powolutku, nie wszystko naraz, prawda? Teraz zajmijmy się tą walką o władzę. Oczywiście, że z wierzchowca nie mogę, I, ale trudno. Pora wspomóc naszego kapitana w kolejnej zasadzce.
Fresh blood is coming. I can smell it.
Bez, bestiobój. Hmm. Czyli nie ma sensu na pewno go atakować Karagorem, jeśli ma taki przydomek.
Rip those slugs apart!
A wiem coś o tobie? Jesteś wrażliwy na cios kończący z ukrycia. To oznacza tyle, że... Oj, masz pecha naprawdę. O, którędy ty chcesz uciec? Tamtędy, co? Mm. Kurde, może uciec, może mu się udać. Chyba że go w nogę uda mi się postrzelić. Tak, udało się, dobra. No kurde, teraz będziesz mi się blokował. Talion! Biegnij. No nie, no bez jaj. No i widzicie, uciekł. Jesteś, Talion, bezużyteczny. Pech. Kurde, no. Wkurzony jestem. Ale dobra. Odblokujmy tą wieżę. Gdybyś się nie zablokował, to by nam nie uciekł. To wszystko twoja wina, Talion. Zie... I patrz też na ziół, ziół szukaj. Misję przetrwania przyda się zrobić. Przynajmniej parę ich. Tutaj mam już cztery dostępne punkty. Wow. Aż myślę trochę, czy nie wziąć tych sztyletów. Bo chwila. Likwidacja. Tego raczej nie będę brał. Jeździec. Też niekoniecznie. Łowca graugów, łowca karagorów. To zapewne e, fabularnie mi się odblokuje. Wyssanie w walce, upiorny wybuch. Upiorny żar, to wezmę.
Na pewno wezmę sobie też podwójne specjalne ataki to. Tutaj mam już trzy tysiące punktów. Dobra, więc co, weźmiemy ten płomień Asgara chyba. Tak, weźmy go sobie, co mi szkodzi. I tak. No i mamy tego teraz całą masę, dzięki temu. Jeśli zajdzie taka potrzeba, to... To będziemy mogli naprawdę olbrzymie wręcz ilości wrogów pokonać w krótkim czasie. Dobra, tu jesteś ty, tak? Dobra, odblokujemy to. I te tutaj misje, które się tu pojawią. Potem tą wieżę i tę misję. Potem na górę. I tych wodzów też po drodze z-, z-, zabijemy oczywiście. Dobra, no. Odblokuj wieżę. I ile tu mamy misji?
This tower, the elven stones luminous as if they were cast from light.
Tak jak myślałem. Dużo. Zacznijmy od uczty. I artefaktu, który jest tutaj gdzieś zresztą. Ukryty. Gdzie jest?
Looks like he moves with the wind.
Chyba na górze, czyli. Dobra. A więc wejdźmy na górę.
I'll be right there waiting for him with my axe raised.
Hmm. Naznaczymy ciebie. To naznaczenie wydaje mi się nawet przydatne. W związku z tymi rzeczami. Chyba. Nie wiem. Może oni potem przestają być jakby naznaczeni, nas zdradzają, czy jak to wygląda? Nie jestem pewien. Ale posłuchajmy.
It's good. A coin of the realm. Sure, but it's the coin of Gondor's realm. If you don't want it. I didn't say that, Cap. But how about a few less of these and a little more of that elvish cloth you brought over from Eregion? I, I think we can do that.
Coś to jakaś taka łapówka była. Dobra, a tak. Do roboty. Talion, komu w drogę, temu czas.
Wealth will not save Gondor. Uruk do not care for trinkets.
Sauron will use gold to buy allies among the kingdoms of men.
Dobra. Ten ma potęgę tylko osiem, więc powinniśmy sobie łatwo z nim poradzić.
A day without grog is like a day without gore!
Przepraszam was na chwilę. Już jestem z powrotem. Dobra, i tak, zasadzkę tu mieliśmy, czy coś takiego, prawda? Nie, ucztę, dobra. Tylko, dobra.
Bodies, I can juice them eyes for information as well.
Przejdźmy tutaj. I teraz ciebie dopiero zabijemy.
Not a
A, skubany. Przeżył.
Come to join us, my sweet.
Trudno.
You're just in time.
For the fighting?
Pedofil! Dobra, na pewno tak czy siak.
Me show you
Zdetonuj, halo. Dziękuję. Dobra, go wykończymy.
elegant dance of
To też powinno... O, nawet go zabiło. Hm. Nie chciałem go tak od razu zabijać, musiałem przesłuchać, coś zrobić, ale trudno. Został upokorzony na własnej uczcie. Hm. I potęga. O, potęgi mam ja w ogóle ile? Jak ja mam poziom potęgi? Pod jakim skrótem się to sprawdza? Ha, ulepszenia, kompendium, uzbrojenie, Armia Saurona tutaj? Już mam to w mapa, Armia Saurona. To jest nasz tutaj człowiek. Jaką ja mam potęgę? Chciałbym wiedzieć, tak. Miło by było się dowiedzieć. Ulepszenia? O! Potęga, następny szczebel dziesięć, czyli mam dziewięć. Dobra. Dobrze wiedzieć. I teraz tak. Um, hmm. Pójdźmy tutaj, potem tu, tu i tu. Zacznijmy od artefaktów. One są bardzo istotną rzeczą. Więc jestem ciekaw też, co jakby co dostaniemy, tak, w nagrodę. Bo jakaś nagroda na pewno będzie. Za wszystkich artefaktów zdobycie. I tych i wszystkich artefaktów, i wszystkich tych znaczków na ścianach. Już zapomniałem, jak one miały. No, może nie miały one imiona, ale jak się nazywały. Dobra, jest tu jakiś, może nawet wódz? Ha? Ha? Żadnego nie ma. Ło, smutna buzia. No i teraz pełna asasynacja. Dobra, to ich też przestra... Dobra, nie będę was oszukiwał, nie miałem takiego zamiaru. Dobra. Kurde, Tajon. A, dobra. Zły guzik naciskam, już wszystko jasne się stało. Zbierz tą roślinkę.
That coward ran away.
I gdzie my mamy to? Ten artefakt, tam jest, dobra. Taki skryty, szalony. Patrzcie, jak go ukryli przed nami. Rzeźbiony kieł Mumakila, o, to te chyba słonie, prawda? To wiecie, wie... A może nie? Zobaczymy. Słuchajmy.
There, it's finished. A true masterwork. What a fine carving. The front, I etched us killing this here Mumak. And the back, our next prize, the mighty Graug. A beast like that is a hunter's legacy.
Sh- show me the carving.
<laughs> Isn't it magnificent? Such detail. Look at me striking the mighty beast. Blood everywhere.
And why am I etched running away from the Mumak in terror?
Artistic license, Brother Torvin. If you want to be the hero, I suggest next time you make the carving.
A przyjrzyjmy się tego, temu. No faktycznie tutaj ucieka. A tutaj mamy coś? Nie, tutaj nic nie mamy. Ale możemy się domyślać, że tam był ten graug. Dobra. Eee,
This Torvin does not seem to know his limitations.
He is not one to wait for his fate to come to him. He rushes to meet it.
nie wiem, oki, kto to... Może to brat tego krasnoluda na przykład, czy ktoś taki? Nie wiem, nie jestem pewien, kim jest ten Torwin. Pewnie powinienem go kojarzyć, ale no cóż.
Nani here Gelar Mordor.
Dobra. I teraz ukryty płomień zrobimy.
They throw what's left in the crate full of rot.
Ukryty płomień. Mam, mam zaznaczoną? A, no mam. Dobra. Jak mam zaznaczoną, to dobrze. No to biegnijmy. Komu w drogę, temu w czas, Talion. Przykro mi. Byłeś w niewłaściwym miejscu, niewłaściwym czasie. Samo życie. Ja już mam tylko... Tak, czerwone i zielone, dobra. O, tam... Nie, nie ma. Już myślałem, że tam... O, ale... Tu będą. Chociaż nie, to... To jaskinia będzie i tam dopiero spotkam te rośliny, których poszukuję. Ech, nie chciałem jeszcze skakać, ale dobra. Ukryty płomień. Przepraszam was na chwilę, telefon. Dobra, już jestem z powrotem. Wykonamy tą misję, jeszcze jedną i skończymy questa. A, mamy tutaj drogie graugi, co? Dobra, ja chciałbym zebrać tą roślinkę po pierwsze. Krowiak błękitny. Oj, drogie gule, gule, gule. Co z was wyrośnie?
Niestety nie stanowicie obecnie dla mnie żadnego ż- zagrożenia. Odnowimy sobie życie. I to co ważne, czyli roślinki. To jest jeden z istotniejszych powodów, dla których tu jestem. Dobra. Szybko zbierz tą. Szkoła przetrwania prawie już powoli się zbliża do końca, na szczęście. To dobrze, że się zbliża do końca, cóż by nie rzec. Kolejne dwa gule. Hmm. Niebieskiego poszukuję, czy czerwonego i zielonego, tak? Szkoda. Dobra, najpierw ich trochę tutaj zbierzmy. Dobra, i teraz możemy zacząć wysadzać powoli. No, pierwsze czternaście. No, więcej, więcej, więcej. Tyle to wy możecie, wiecie, w takiej liczbie, no. Wszystkie? Wszystkie? Dobra. Kolejne trzynaście, pięknie. Ja w międzyczasie sobie jeszcze tutaj roślinkę tą zbiorę. Skoro wy się nie spieszycie, tak? To już tylko jedna zielona mi została. Dobra, już więcej tutaj was też chyba nie przyjdzie. Więc czterdzieści trzy, jeszcze jedna beczka i będzie z głowy. Dobra, zbierzmy sobie też tą roślinkę. A czemu by nie? Już? Jesteście? Dobra. I zrobione. No cóż, to cóż by nie rzec, nie była jakoś trudna misja. Dobra, szybka. I jeszcze jedną, tylko tą zieloną chcę bardzo znaleźć sobie. Bo pewnie potem będę musiał niebieskich szukać. Będę musiał wracać do tej jaskini. Dobra. Um,
There is still light to be uncovered within the Land of Shadow.
ja. Bo jestem tu. Co? Przecież bym tutaj się teleportował najchętniej. I tak. I tą misję zrobimy i skończymy.
To będzie taki dużo krótszy odcinek, nie wiem jeszcze ile mam czasu, ale wiem, że mam go niewiele, więc... Raz, dwa. To będzie taki nawet bardzo krótki odcinek. No. Chodźcie do mnie, moje urki. Dobra. Pierwsza partia. Wow, nie daj się tuż będzie. Pięknie. Spróbuj, spróbuj. Dobra. Nic nie widziałeś. No i ostatni. Dobra. Wszystko zaliczone, cel dodatkowe też. I tutaj podziękuję wam wszystkim za uwagę. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Śródziemie Cień Mordoru. Hejka!